Moi drodzy, wniebowzięcie Matki Bożej to jest taki dogmat, w który wierzymy. I to jest zawsze tak, że jeżeli Kościół ogłasza jakiś dogmat, jakąś prawdę do wierzenia, to zawsze jest tak, że tę prawdę ujmuje w parę zdań, by było wiadomo dokładnie, o co chodzi. I chciałbym, żebyśmy dzisiaj zatrzymali się właśnie nad tymi zdaniami. Otóż Kościół mówi tak. Na koniec niepokalana dziewica, zachowana wolną od wszelkiej skazy winy pierworodnej, dopełniwszy biegu życia ziemskiego, z ciałem i duszą, wzięta została do chwały niebieskiej i wywyższona przez Pana jako królowa wszystkiego, aby bardziej upodobniła się do Syna swego, Pana panujących oraz zwycięzcy grzechu i śmierci. Przepiękny tekst, ja wiem, że bardzo gęsty, ale spróbujemy się w niego trochę wgryźć. Trzy rzeczy. Pierwsza. Maryja jest wzięta do nieba z duszą i ciałem. Z duszą i ciałem. Ogromnie ważne. Samo już wniebowzięcie to nie jest jakiś koncept zupełnie nowy, bo znajdujemy go w Starym Testamencie. Jest piękny opis wzięcia do nieba Eliasza. Stary Testament też wspomina Henocha, który też miał być wzięty do nieba. Natomiast Maryja jest wzięta z duszą i ciałem. Zobaczcie, czasami tak jest, że jak rozmawiamy sobie o życiu przyszłym, rozmawiamy sobie o tym, co po śmierci, to często nawet pytamy, nie? Czy Pan Bóg zbawi moją duszę? Czy Pan Bóg zbawi moją duszę? Nawet się modlimy, że jak ktoś zmarł, no to modlimy się o zbawienie jego duszy. Nie? O zbawienie jego duszy. No bo ciało jest śmiertelne, a dusza jest nieśmiertelna. I to jest wszystko okej, dobrze jest się modlić za zmarłych. Tylko że możemy mieć w pewnym momencie takie mylne przeświadczenie, że dusza jest ważniejsza niż ciało. Nie? Że dusza jest ważniejsza. No bo dusza jest nieśmiertelna, a ciało to jest słabe. Ciało jest godne potępienia. Ciało jest godne porzucenia. Możemy mieć wrażenie, że ciało prowadzi do grzechu, że ono obumiera, ono się starzeje, ono słabnie. Kiedy nasze ciało starzeje się, to możemy próbować je jakoś ukryć te efekty starzenia. Kiedy jest niedołężne, to staramy się o tym jakoś nie mówić. I może być tak, że kiedy sobie wyobrażamy życie przyszłe, to gdzieś tam mamy takie przeświadczenie, że w przyszłości będziemy bezcieleśni. Bo ciało nam się źle kojarzy.
Tymczasem wniebowzięcie nam przypomina, że nasza przyszłość, zmartwychwstanie, a więc ostateczne włączenie w Chrystusa, to nie jest kwestia tylko naszej duszy. To nie jest kwestia tylko naszej duszy. Że to jest również kwestia naszych ciał. Bo Maryja jest wzięta do nieba nie tylko z duszą, ale z duszą i ciałem. Czyli cała Maryja jest wzięta do nieba, nie tylko jakiś fragment jej. Jeżeli myślimy o naszej przyszłości, będziemy zbawieni nie w jakimś fragmencie, ale będziemy zbawieni cali. Z naszą duszą i naszym ciałem. Więc zobaczcie, to nie jest tak, że moje ciało jest moim wygnaniem, że moje ciało jest więzieniem duszy, że dusza jest idealna, a ciało to nie za bardzo. Ciało jest jednym z elementów naszego podobieństwa do Jezusa. To jest element twojego podobieństwa do Boga. Jezus jest Bogiem i człowiekiem. Jeżeli masz ciało, to jesteś podobny, podobna do Niego. Więc ciało nie jest po to, żeby je odrzucić, tylko przyjąć. Ale zobaczcie, tak samo jest, jeżeli ja mówię, że dbam o moją duszę, staram się jakoś formować, no to tak samo powinienem zadbać o moje ciało. Skoro dbam o duszę, to dbam też o ciało. I odwrotnie. Skoro dbam o ciało, to tak samo powinienem zadbać o moją duszę. O te dwa elementy w równym stopniu. To jest pierwsza rzecz. Nie, Maryja jest wzięta do nieba z duszą i ciałem. Druga, ta formuła, którą czytaliśmy, mówi piękne słowa, takie frazę, z którymi mi się bardzo podoba, że Maryja została wzięta do nieba, dopełniwszy biegu swego życia. Dopełniwszy biegu swego życia. Piękne stwierdzenie, bo ono nam mówi, jakie jest nasze powołanie. Ono nam mówi, jakie jest nasze powołanie. Że nasze powołanie nie polega na tym, twoje powołanie nie polega na tym, że ty masz zrobić jedną rzecz, a jak już ją zrobisz, można się zabierać. Jesteś powołany, jesteś powołana do miłości. Twoje powołanie to miłość. Twoje powołanie to kochać. I to jest powołanie, które się nie zmienia. I to też nie jest tak, że jeżeli ci się nie uda coś, jeżeli masz wrażenie, że w życiu ci się nie udało, bo się rozsypało małżeństwo, dzieciaki robią jakieś nie wiadomo jakie złe rzeczy, posypała ci się kariera, wpadłeś w nałogi i masz wrażenie, że no zmarnowałeś. To uwaga, ty ciągle jesteś powołany do tego samego. Jesteś powołany do miłości. To powołanie się nie zmienia.
Powołanie Maryi nie zamknęło się tylko w tym, że ona miała urodzić Jezusa, bo ona też była powołana do miłości. Więc Bóg ciebie potrzebuje i chce, żebyś kochał. I uwaga, ta miłość w konkrecie polega na służbie. Według stanu twojego życia. Więc Bóg powołuje ciebie, by twoje życie było nieustannym kochaniem drugiego człowieka, by było nieustanną służbą drugiemu człowiekowi. W małżeństwie, w rodzinie, w życiu konsekrowanym, w życiu poświęconym Panu Bogu, w życiu samotnym. Zawsze jesteś powołany do tego, żeby kochać, żeby służyć drugiemu człowiekowi. Zobaczcie, Maryja pod krzyżem słyszy, że teraz jest matką już nie tylko Jezusa. Staje się matką drugiego, staje się matką umiłowanego ucznia, to znaczy każdego, kto wchodzi w skład Kościoła. Jest matką Kościoła. Więc ma kochać już nie tylko swojego syna, ma kochać każdego, kto wchodzi w skład Kościoła. I to robi przez całe swoje życie, zarówno tutaj na ziemi, jak i potem wzięta do nieba. Kocha cały Kościół, kocha każdego, kto się znajduje w Kościele, więc temu, kto się znajduje w Kościele, ona służy, bo miłość polega na służbie. Więc to jest ważne, nie? Zobaczyć, że Pan Bóg stworzył ciebie z miłości, Ciebie kocha i chce, żebyś ty kochał, żebyś ty kochała. I to jest obojętnie, ile masz lat. Nie? I to nie jest tak, że jak już masz odchowane dziecko, to sens twojego życia się zakończył. Bo człowiek może mieć takie przeświadczenie, no po co komukolwiek człowiek stary? Na co się mogę jeszcze komukolwiek przydać? No Bóg ciebie potrzebuje. Możesz wierzyć czy nie, ale Bóg ciebie potrzebuje. Dlaczego? Bo żyjesz. Skoro żyjesz, to Bóg ciebie potrzebuje. I potrzebuje twojej miłości. I to też nie jest tak, że jak nie możesz mieć dziecka, albo tak się wydarzyło, że nie masz dziecka, to że twoje życie jest bez znaczenia. <laughs> Bóg ciągle potrzebuje twojej miłości w taki sam sposób. Dokładnie tak samo. Bóg stworzył cię z miłości i stworzył ciebie dla miłości. I ta misja trwa całe twoje życie, aż do momentu, aż się wypełni bieg twojego życia. Tak samo jak się dopełniło w sytuacji Maryi. I trzecia rzecz, też ta formuła mówi, że Maryja jest wywyższona przez Pana jako królowa wszystkiego. Nie? Maryja jest królową wszystkiego. My to nawet mówimy w tajemnicach różańca, nie? Ale dalej jest wytłumaczenie i ono jest, uważam, genialne, bo ono mówi, aby bardziej upodobniła się do swego Syna. Nie zostaje królową, by była bardziej podobna do swojego Syna, który jest Panem panujących, zwycięzcą grzechu i śmierci.
Więc Maryja jest królową wszystkiego. Dlaczego? Bo jej syn jest królem wszystkiego, a ona jest upodobniona przez łaskę do Niego. Więc zobaczcie, początkiem i końcem, początkiem i celem wszystkiego jest Chrystus. Początkiem wszystkiego i końcem wszystkiego jest Chrystus i Jego łaska. Bo On jest Panem panujących, On jest zwycięzcą grzechu, a my będziemy do Niego upodobnieni. I powołanie Maryi do tego, by być upodobnioną do Jezusa, to nie jest inne powołanie niż Twoje. Bo to się ma też wydarzyć w Twoim życiu. Czyli innymi słowy, drogą Twojego życia tutaj i w przyszłości jest królowanie. Czyli innymi słowy, aby przez Bożą łaskę, abyś była upodobniona do Niego, który jest Panem wszystkiego, który jest zwycięzcą śmierci. Jesteś powołany, żeby królować. I to jest Twoje życie. Ale nie dlatego, że Ty zrobisz coś fascynującego, zasłużysz sobie, nie wiem, osiągniesz mistrzostwo świata. To jest absolutnie nie dlatego. Bo to się ma wydarzyć przez Jego łaskę, a więc z Jego miłości. Bo to Jego miłość Ciebie upodobnia do Niego, który jest Panem panujących, który jest zwycięzcą grzechu i śmierci. Jezus, Król, Zbawiciel, wiecznie kochający, Bóg i człowiek. Zatem jesteśmy powołani, tak jak Maryja, by kochać, aby się w naszym życiu wydarzyło upodobnienie do Jezusa, aż się dopełnią nasze dni.